Mili Państwo, chciałam skorzystać z okazji i w imieniu dyrektora Opery Śląskiej, mistrza Tadeusza Serafina, wszystkich artystów, pracowników Opery Śląskiej, a także pracowników Centrum Handlowego, w którym się znajdujemy.
Jola, zaintonuj tą wśród nocnej ciszy w jakimś tonacji powolnej. Znaczy daj jakiś dźwięk. Bo będzie kolenda z państwem. No normalnie dźwięk.
Chciałam Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne, cudownego Nowego Roku.
Żeby ludzie też mogli, wiesz? Bo z ludźmi.
I korzystając z okazji, chciałam Państwa zaprosić do Opery Śląskiej. Tak niedaleko ją mamy, prawda? A my z naszej strony dołożymy wszelkich starań, aby dla Państwa była to uczta duchowa. A teraz mam propozycję taką, abyśmy ten czas przedświąteczny spędzili wszyscy razem, bo świetnie bawiliśmy się do tej pory i proponuję, żebyśmy zaśpiewali a cappella wspólnie kolędę.
No, tak, no będzie.
Proszę, może Joasiu zaintonuj.
Tak, no to ty zaintonuj, no. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.